Cześć, witam Was serdecznie. W ostatnim filmie na temat obróbki dźwięku pokazałem, jak można znacząco poprawić jakość każdego, nawet najtańszego, jak i tego najdroższego mikrofonu. Natomiast w tym filmie pokażę, jak te wszystkie ustawienia zapisać, tak żeby można było je skopiować do każdego kolejnego filmu, po to, żeby nie tracić czasu na ponowne ustawienia. Żeby zapisać presety dźwiękowe, musimy przejść do zakładki Fairlight i tutaj na poszczególnych ścieżkach A jeden do A pięć mam mikrofony, które mają wprowadzone różne ustawienia. Mamy tutaj dodane efekty jak Noise Reduction, D S R, mamy także procesory dynamiczne wprowadzone, a także pewne zmiany w equalizerze. I teraz chcielibyśmy to wszystko zapisać. To, co musimy teraz zrobić, klikamy sobie w Fairlight, wchodzimy w Preset Library i tutaj mamy oczywiście zduplikowane ścieżki audio od audio jeden do audio sześć w tym przypadku, ale oczywiście ja korzystałem z, tylko z pięciu oraz mamy ścieżkę audio głównego dźwięku wyjściową, która jest sumą tych wszystkich ścieżek. To, co musimy teraz zrobić, to oczywiście wybrać, co chcemy zapisywać. Możemy zapisywać sam preset equalizera, sam preset procesora dynamicznego, pluginy, globalne ustawienia, czyli wszystko to, co tutaj zrobiliśmy, globalne ustawienia ścieżki bas, a także konfigurację całej zakładki Fairlight. Oczywiście zależy nam na tym, żeby dla każdej ścieżki zapisać oczywiście globalne ustawienia. Klikam sobie na Global, Track Presets, wybieram ścieżkę, którą chcę zapisać, klikam Save Now. I tutaj bardzo ważna sprawa, ten preset będzie się tyczył konkretnego mikrofonu, czyli to będzie Boya B Y M jeden, czyli mikrofon krawatowy. Klikamy OK i w tym momencie mam już zapisany preset. Oczywiście mogę tak samo zrobić dla pozostałych presetów. Zróbmy sobie jeszcze preset dla ścieżki numer dwa. Klikamy Audio dwa, to jest mikrofon wbudowany w aparat. Save Now, Create New. I mamy drugi preset mikrofonu wbudowanego. Natomiast gdybyście chcieli użyć zapisanego presetu, oczywiście zaznaczamy sobie ścieżkę, na którą dany preset ma działać, wybieramy sobie preset, a następnie klikamy Apply. I tak jak widzicie, na ścieżce numer sześć został w tym momencie zastosowany preset Canon R pięć, mikrofon wbudowany. Ważna sprawa, ustawienia, które zapisujemy, są odpowiednie tylko dla danej osoby, konkretnego mikrofonu, pomieszczenia i setupu. Będą się sprawdzać, jeżeli korzystasz z nich w jednym i tym samym ustawieniu. Natomiast jeżeli zmieniasz miejsca nagrywania, musisz stworzyć nowe presety dostosowane do ustawień, do nowych warunków. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej na temat tego, jak obrabiać dźwięk w swoich filmach, kliknij film po lewej stronie, który w tym momencie Ci się pokazał. Natomiast po prawej stronie widzisz poradnik do DaVinciego, z którego nauczysz się, jak szybko i bezproblemowo montować filmy w DaVinci Resolve.